Siemano, dzisiaj będziemy pytali się graczy, czy podwajają pieniądze, czy po prostu biorą to, co im daje. Będziecie mogli dzisiaj zobaczyć fajne parę akcji, urywek, na przykład jak RDM, ciężko nawet to nazwać RDM-em, oraz kilka akcji, których nie potrafię wytłumaczyć, po prostu oglądajcie.
Słyszę.
Bierzesz 1000 dolców, czy podwajasz i dajesz drugiej osobie?
Biorę, biorę.
Bierzesz 1000 dolców?
<laughs> Biorę.
Dobra, to bierz 1000, a nie? Dobra. To ja lecę dalej.
Mieszaj, mieszaj, poddaj go i bierz wszystko.
A to nie, to tak to się nie bawmy. To ja...
Weź to weź.
Dzięki i podwajam...
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
No co ty gadasz, wariacie?
Poddaj się.
On chce tego tysiaka.
Poddaj.
Tak, to ja dam tego tysiaka, trzymaj.
On chce tego tysiaka.
Szybciej to zakończymy.
Ty to jest ten ziomek, co z klamkami robił content, co nie?
A, to ja mu dzisiaj
No, no, to ja.
To ziomek obok mnie dał ci klamkę na początku.
klamkę dałem.
No, no, no.
<laughs> No.
Czekaj, to ja ci dzisiaj Glocka dałem?
Robię kolejny kontencik.
Ej, ogólnie chłopaki bez problem.
Trzymaj tutaj 1000 dolców. Tak, ty mi dziś dałeś Glocka.
<laughs> To jest mieszaj, on nie pogardzi ani groszem.
Ej.
No i dobra, i właśnie pomogłeś mi, bo jesteś znowu pierwszą osobą.
Ej, baja.
No i boję. Ale to nie zmienia faktu, że łapy. <laughs>
Chłopaki, ej.
Co?
Mam pytanie. Chcecie wziąć 8000 dolarów, czy podwajam i daję następnej osobie 16 tysięcy?
O, to są oni. Poddajcie się, kurwy jebane w garniturze.
Podwajamy, podwajamy.
Dobra.
No kurwa, leży, dawaj, wysiadaj. Aha.
Co jest?
One shot to kill.
Aha.
U, Borys! Bij mnie, bij mnie, bij mnie.
Dobra, biorę cię.
Uważaj, bo przed tobą jest chłop.
Uważaj, uważaj, bo ten chłop, on jest groźny. Dobra, bij mnie, bij mnie, Borys. Bij mnie, bij mnie, proszę.
O, no tak. Ała.
Chłop, on jest groźny. Chłop, on jest groźny.